Dobra, jeszcze przed wystartowaniem odcinka, tak jak na zeszłych odcinkach, chciałbym pozdrowić parę osób. Tym razem akurat napisały cztery osoby, więc nie będą trwały aż te dwie minuty chyba pozdrowienia. A mianowicie, pierwszą osobą, którą y, chciałem pozdrowić, to jest Cyntion, który napisał, żebym pozdrowił Kawaii Kingę oraz T M Q dziesięć oraz Ewę z tymi znakami. Nie wiem, jak je przeczytać, więc macie na ekranie pokazane. Pozdrawiam was. Następną osobą jest Szyszka Gaming, który chciał, żebym pozdrowił jego i Piotrek B. Również pozdrawiam, w ogóle obaj są na W K. Kolejną osobą jest Kumson, który już pisze o pozdrowienia jak enty raz. No ale oczywiście o inne osoby, czyli tym razem o Lucyfera, czy Lucifera, nie wiem, jak to się też czyta, i Azypa, więc również was pozdrawiam. I Kumson, ciebie pozdrawiam również po raz już chyba piąty. Oraz chciałbym pozdrowić jeszcze Ryukę, który napisał, że chciał być pozdrowiony. Dobra, nie ma co przedłużać, zapraszam was do odcinka. Dobra, jeszcze przed wystartowaniem odcinka chciałbym wylosować tego giveawaya na dwadzieścia K K. I jak tutaj pisaliście, w większości osoby pisały, żeby robić dwa razy po dziesięć K K, więc wylosujemy dwa komentarze. Tutaj wszystkie sprawdzałem i mówię, chyba tylko trzy osoby napisały, że raz po yy, dwadzieścia K K, a z dwadzieścia czy ileś tam osób, nie wiem ile bierze, napisało te dwa razy po dziesięć. Będziemy, będziemy losować. I jak coś, publiczna musi być subskrypcja. I dopisywałem to od razu. Potem. <clears throat> Więc dobra. Załadujmy komentarze wszystkie. pięćdziesiąt trzy. I weźmy, wybierzmy pierwszą osobę, która wygrywa pierwsze dziesięć K K. I jest nią Deloczek. Zobaczymy, czy... Czekajcie. Dobra, jest. Zobaczymy, czy subskrybujesz publicznie kanał. Masz subskrypcję publiczną, czyli musisz po prostu subskrybować. No i dobra, subskrybujesz, więc gratuluję. Napiszę do ciebie w grze lub y, możesz ty do mnie napisać na nick DenisxD. Będziesz mógł mi napisać, albo ja do ciebie napiszę. Jeśli będziesz teraz online po skończeniu nagrywania. No i dobra. Więc gratuluję ci, Loczek. I kolejną osobą, która wygrywa, jest Kabaczek. No, streamy na Twitchu ostatnio rzadziej robię przez to, że jest teraz szkoła i wracam do domu o szesnastej jakieś trzydzieści, czterdzieści, ale chcę spać o dwudziestej pierwszej, więc nie mam zbytnio czasu. No ale w weekendy chcę próbować robić streamy te dłużej. <clears throat> No ale dobra, zobaczymy. Czy subskrybujesz? Publicznie? To jest ta, ten, nie? Oj, nie masz niestety publicznej subskrypcji. Sorry. Dobra, no to lecimy dalej w takim razie z kolejną osobą.
Ja nie mogę niestety wygrać. I siebie nie subskrybuję, więc odpada. I dobra. J V G. J V G. Zobaczymy, czy subskrybujesz. No i niestety, ale nie subskrybujesz. Subskrybujesz Petunię w ogóle, pozdrawiam cię Petunia, jeśli, by kiedyś, jeśli byś kiedyś to widział. Więc lecimy dalej. Jak na razie dwie osoby bez subskrypcji były. Więc szansa coraz jest większa dla innych. Halo? Coś się zacięło. Poczekajcie chwilę. No nie, dobra, już jest załadowane. No dobra, to lecimy. Mikołaj Altmajer. Tutaj on akurat pisał jeden razy dwadzieścia, no ale mówię, to nie zależało od tego, kogo wylosuję i to napiszę, tylko od ogólnego głosu, na co będzie więcej. I zobaczymy, czy subskrybujesz publicznie. Mikoł. Fuck, nie miało być w oddzielnej przeglądarce. On chyba nie ma subskrybowanych żadnych kanałów. Znaczy publicznie odpalonych. Nie to kan- kanały. No i niestety kolejna osoba bez publicznych subskrypcji. Polecam przełączyć na publiczne subskrypcje przy następnych giveawayach, jak będą. Dobra, to lecimy dalej. Znowu ja. Szczęście mam coś. Ale dalej. Nekiu. O, Jafa. Czy subskrybujesz Jafa? To jest pytanie. Dobrze pisałem? Nie, dwa jest E. Pytanie, czy subskrybujesz mnie i to publicznie. Jafa. Jak tak, to będziesz wygrywał. No i subskrybujesz, więc gratulacje dla Nikiu, czyli Jafy, i dla Loczka, czyli Loczka. Dobra, nie ma co przedłużać, zapraszam was do odcinka. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Hintmon i witam was już na kolejnym odcinku z NosTale. Tym razem, jak macie w tytule, jest opening dwudziestu pięciu, sorry, dwudziestu czterech boxów Caligora. Miało być dwadzieścia pięć, ale niestety dzisiaj, czyli kiedy to nagrywam, czyli dwudziestego, sorry, dwudziestego pierwszego, pierwszego września nagrywam to, nie udało mi się zdobyć jednego boksa. Akurat kiedy wbiłem, to było niestety już po Caligorze, miał dziewięćdziesiąt procent zbite. Więc przez to mam do otworzenia trzynaście boksy, boksów tych wygranych i jedenaście przegranych. Oczywiście najbardziej liczę na róg Caligora.
Pozdrawiam cię, Kacpi Zabijaka. Yy, liczę oczywiście najbardziej na Caligoreka, a jak nie, to na Pepeki. Ale zobaczymy, co w ostateczności dropnie. Więc nie ma co przedłużać, lecimy na początku... Otwórzmy na początku sześć boksów zwykłych. Weźmy je na szóstkę i siódemkę. Z pierwszego pięćdziesiąt piór anioła, więc nie ma tragedii. Zawsze trochę hajsu. Błyszcząca niebieska dusza, akurat to słabo. Mały obsydian doskonałości spoko, Pepek do Berka. Pepek do Berka. Kolejnego zwiasta śmierci mam. Bar- bardzo mi miło z tego powodu. Wątpię, że on zejdzie, ale okej. Miło mieć drugiego zwiasta śmierci. I szafir doskonałości. To jest no, zwiada, więc dla mnie spoko. Dobra, otwieramy dalej. Weźmy te sześć piór tu. Zróbmy przerwę i zobaczymy, co dropnie. Dobra, lecimy dalej. sześć. pięćdziesiąt piór anioła kolejne. pięćdziesiąt piór anioła. Rubin. Szafir kolejny i mały obsydian, więc tak się prezentuje drop z jedenastu boksów tych przegranych, czyli trzy pepeki do Berka i dwa do Mnicha, sto pięćdziesiąt piórek, jeden do Glada i niestety dwie dusze. No i oczywiście zwiast. Szkoda, że nie cokolwiek innego, ale okej. Dobra, to teraz jeszcze polecimy z trzynastoma boksami, ale tymi lepszymi. Weźmy, wrzućmy te rzeczy tutaj, zobaczymy, co z tamtego poleci. Pepeki do pepeków. Zawsze trochę więcej będzie. Jeszcze piórka tutaj odłóżmy. I zobaczymy, co teraz poleci. Lecimy. Małe rubiny doskonałości dwa, czyli do Wara. Spoko. dwa do Glada, też spoko. Kolejne dwa do Wara. Niebieskie dusze, kurde no. Smocze serce, no to najgorsze, jak na razie. Małe topazy. Do Krusa, więc spoko, pepeki. Zawsze na propsie. Szafiry do samuraja też spoko, mogą być. Oczywiście mówię, ten róg by było spoko, gdyby dropnął, ale coś chyba nie dropnie, mi się wydaje. Błyszcząca niebieska dusza. Stalowy. Nawet nie wiem, co to jest. Zobaczymy cenę po otworzeniu jeszcze tych czterech boksów. Niebieskie dusze. Niebieskie dusze. Rubin doskonałości i ostatni. Czy będzie róg? I nie ma rogu. Mały szafir doskonałości. Kolejne do tego. Muszę zobaczyć, po ile to w ogóle jest. Czyli mamy S, z dwudziestu czterech boksów mamy S P.
Z pepeki akurat spoko, zawsze na propsie pepeki. Szkoda, że do Glada z cztery. Wolałbym do Warka, żeby bił niżej do Glada, ale może być. I to muszę zobaczyć ten hełm, co to jest. Znaczy, co to jest? Ile to warte? A. Dobra. Może ktoś kiedyś to kupi? No dobra, niestety się nie udało. Ale w takim razie to już by było na tyle na tym odcinku. Jeśli odcinek wam się w ogóle spodobał, możecie zostawić łapkę. Ostatnio jeszcze w ogóle wybiło tysiąc dziewięćset subskrypcji, kiedy to nagrywam, za co w ogóle wam dziękuję. Za kolejną setkę. Jeszcze sto subów i... Znaczy sto, nawet mniej niż sto subów. I... Jest dwa tysiące. Kolejny tysiąc. Ale dobra. To już by było na tyle na tym odcinku. Zobaczymy, co będzie na następnym odcinku. O dziwo piórka mi teraz nie dropły, tylko pepeki i te dusze niestety. Ale okej. No i ten zwiast. Tylko nie wiem, po co on mi będzie. Ale dobra. Tak więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach lub live'ach. Live oczywiście na Twitchu. Do zobaczenia. Bye.